Czy każde auto może być smart i możemy sobie puszczać w nim muzykę z naszego telefonu? Dzięki Roidmi trzy S tak, a dzisiaj powiem Wam dlaczego. Zapraszam do recenzji. Moim samochodem jest Opel Corsa rocznik dwa tysiące dziesięć, więc Bluetooth w tym samochodzie mógłbym pomarzyć tak naprawdę. No były tam jakieś wersje wyższe, które go posiadały. Moja taka nie jest. Ale zawsze miałem ten problem, że chciałem sobie po prostu posłuchać muzyki, na którą mam ochotę, a nie muzyki, która akurat leci w radiu. Z tym był problem. Szukałem, szukałem, szukałem i znalazłem Roidmi trzy S, czyli takie małe urządzenie od firmy powiązanej z Xiaomi, które jest w stanie to umożliwić. Roidmi trzy S to tak naprawdę transmiter F M, czyli to jest urządzenie, które łączy się z naszym telefonem po Bluetoothie, a do naszego samochodu przesyła sygnał za pomocą F M, dzięki czemu, e, tak naprawdę no, mamy w naszym radiu muzykę z naszego telefonu. I to mógłbym tak naprawdę pokrótce, e, powiedzieć, że na tym to działa. A już bardziej w szczegółach, to to urządzenie podłączamy do gniazdka dawniej, e, na zapalniczkę, no teraz to już jest bardziej tak naprawdę gniazdo do ładowania w samochodach i podpinamy, no na przykład no ja sobie podpinam kablem, żeby przy okazji ładować telefon, no ale podpinamy za pomocą Bluetootha z aplikacją. Kiedyś to była aplikacja Roidmi, e, teraz mamy aplikację Mojietu. A sama nazwa urządzenia kiedyś była Roidmi trzy S, a teraz to jest Music Car Charger. W każdym razie tak naprawdę za pomocą Bluetootha łączymy te dwa urządzenia. Jeżeli one się dobrze sparują, to słyszymy taki charakterystyczny dźwięk w radiu, a aplikacja nam podpowiada, na jakiej częstotliwości. Najczęściej tą częstotliwością jest dziewięćdziesiąt sześć i cztery i ona działa praktycznie wszędzie oprócz Warszawy, gdzie mam wrażenie, że połowa ludzi posiada Roidmi. Jak tylko przekraczam granicę tego miasta, to już się traci sygnał. No ale wszędzie indziej spokojnie to wystarcza i tak naprawdę tyle.
E se io muoio da partigiano, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi.
To po prostu działa. Włączacie na swoim telefonie YouTube'a, Spotify'a, Apple Music a, i o, łączycie się z transmiterem, no i ta muzyka po prostu leci w waszym e, samochodzie. Nie polecam próbowania e, odbywania rozmów telefonicznych za pomocą tego urządzenia. Wcześniejsze modele miały mikrofon, e, ale ta jakość była tak tragiczna, że po prostu z niego zrezygnowano a, i to pozostało, więc, e, więc nie próbujcie po prostu. Miejcie słuchawkę w uchu albo zatrzymajcie się i odbierzcie telefon, ale nie używajcie do tego Roidmi. Ale poza tym do słuchania muzyki jest bardzo dobrze. Ja z jakości jestem zadowolony. To oczywiście nie jest Dolby Surround ani jakiś super dźwięk, ale powiedzmy, że jeżeli nie macie nic, to lepsze to niż nic. A sama cena tego urządzenia na AliExpressie to takie pięćdziesiąt złotych, siedemdziesiąt złotych, w zależności jak znajdziecie na niego ofertę. Podsumowując, jeżeli chcecie sobie zrobić stare auto Smart, a to wykorzystajcie te Roidmi i po prostu cieszcie się muzyką, gdziekolwiek będziecie. Ja mam nadzieję, że ten film Wam się przyda i mając samochody z roku dwa tysiące dziesięć, ale równie dobrze dwa tysiące pięć, dwa tysiące dziewięć, cztery, będziecie mogli słuchać muzyki tak jak chcecie, a i w sposób smart. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie nasze filmy i dzięki wielkie. P S, jak zawsze są filmiki w Marvelu po napisach, ten również ten film dedykuję wszystkim osobom, które mówiły, że powinienem mówić włączać zamiast włączać. Skupiałem się, mam nadzieję, że to docenicie, a jeżeli oglądacie tę część, to znaczy, że tam dotrwaliście. Dzięki wielkie, na razie.